Dzień dobry, z tej strony Zbyszek Kowalski. To jest y, nowa seria. Y, y, jak z karabinu. <laughs> y, oczywiście y, kazał mi nagrywać mój wnuczek Damit. No. Sami nie mogą, tylko dziadków swoich. Czas zabierać. Prześpię się, pójdę do pracy. Chwilka. Ale najpierw trzeba się przespać. Oczywiście. O Boże! Ale miałem koszmar. O, no i wypłata przyszła. Przepraszam, nie. Renta. O. <laughs> I napijemy się. O, aż mi lepiej. O Jezus, o Jezus. Ależ mi tego brakowało. Nie chcę tego. Muszę to? Co to jest? Muszę w to, to grać, czy nie muszę w to, to grać? O kurczę. Papierosy mi dali. I czapkę, i okulary. Ale dobra. Na razie sobie idziemy. O! Postawili to to! Dobra. Można se spróbować przecież. Kurczę. Pyk. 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 Ile? O Jezus. Się siłę się ma. Dobra. Trzeba iść teraz do P G R-u. Pracować. Się przebiegnę nawet. O nie, o nie, o Jezus, o je, o Boże, o nie. Ale mi strzykło w krzyżu. Oj, lepiej nie. To se pójdę. O ksiądz!
Co ksiądz przy tej lampie tak robi? Szczęść Boże! Co ksiądz pije? O kurczę, da ksiądz się napić? A to kawa, to bleta. Myślałem, że ksiądz wódkę ma. No. Także tak się dzieje. Nie chcę już tego, nie wiem, co tu się stanęło. Przed chwilą. O, panie władzo, dzień dobry. Jak tam dzień mija? A ja zapomniałem, to niedziela jest dzisiaj. O Jezus! Warszawa. Widzicie to? Warszawa tu stoi. Ciekawe kogo. A to Zbyszka pewnie. A czy nie Zbyszka, bo ja jestem Zbyszek. Także pewnie tego. Zdzicha. Albo Gieńka. Polonez mój! Kurde. Tak właśnie. Poloneza zabrali. Bo mnie policja złapała. Przecież promil to jeszcze trzeźwy byłem. Niech się cieszę, że chociaż się zdążyłem przed pasami zatrzymać. <laughs> Hehehe. Taki P G R. Tu sześćdziesiątka stoi. Na razie wam pokażę P G R. Potem se pójdziemy pracować. A, i coś jeszcze mówił, żebyście dali y, subskryba chyba, albo nie. Subskryba, subs, subskryba, da, żebyście dali, subskryba. I likę, i likę. To się chyba la, lajka czyta. No to dajcie, jak zwał tam zwał, to tak dajcie tam. Nie wiem, gdzie to się daje. To jest w ogóle nowa seria.
P G R Dziadka. No i co? No i tu już wam pokazałem. Tutaj jest taki korytarzyk. Tam w ogóle nawet ja nie byłem. Ciekawe, czy wreszcie ten kombajn kupili. Tego bizona. Tutaj miał stać. Ale może gdzieś indziej postawili go. Nie ma. Nie ma bizona. Zara? A nie, tam to na pewno nie ma, bo... No słuchajcie, no oszukali. Bizona nie ma, kasy nie ma. Od wszystkich zbierali, żebyś, że na, na bizona zbierali od wszystkich. Żebyśmy mieli bizona i żebyśmy sobie sami kosili. A tu dupa. Nie ma kasy i nie ma bizona. Takie te ludzie teraz są. Dobra. Wejdziemy się do ciągnika. Co jest? O Boże! Nie! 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 Nie. Teraz. Coś chyba za dużo alkoholu dzisiaj wypiłem. Ale nieważne. Wsiądę do tej sześćdziesiątki i widzimy się na polu. Dobra, słuchajcie. Miałem lekkie problemy, żeby go odpalić. Ale już wszystko dobrze. Tak to jest, jak się nie dba. Ale ja dbam, ja dbam. To tą trzydziestkę, co ja o nią dbałem, to ją sprzedali. Ale za uczciwą cenę. Za kratę piwa i wódkę. Ale mogli to sześćdziesiątkę sprzedać. Ale sześćdziesiątka, mocny, mocniejszy ciągnik. To co mieli sprzedać? Zara, gdzie na te pole się jechało? Tu chyba. Kurczę, dawno nie byłem. Chyba tutaj. Oj! Panie, jak pan jeździsz? Pamiętajcie, promil to jeszcze nic.
O kurde. Radio dorobili? No ja nie wierzę. Zara, gdzie te pole jest? Czy oni je zaorali, czy co? Bo ja miałem siać. Oj. Pani, gdzie pani idziesz? Jak to mówią, nieposionym. To ja miałem właśnie siać, żeby te gnoje na tych krosach i na tych kładach nie jeździły. No gdzie te pole jest? Może bliżej. O Jezus, jakie te sześćdziesiątka drifty robi, o kurcze. Oj. Przepraszam, to nie byłem ja, jakby coś. Widzowie, wy też bądźcie cicho. Oj, jak pan wyjeżdżasz, panie? No naprawdę, wszyscy w tych telefonach siedzą tylko i nie patrzą na drogę, no. Jak oni jeżdżą? A ty jak jeździsz, panie? Patrzcie. Gdzie ty we mnie wjeżdżasz? Kurczę, panie, gdzie ty wjeżdżasz? Gdzie ty jedziesz? Ej! O, widzicie? Pomogłem mu się zawrócić. Patrzcie, teraz jadę kombajnem. <laughs> Oj! Ojejku. Ojejku, ojejku. A ty teraz kombajnem. <laughs> Hehe. Ale to zapierdziela. Dobra. Patrzcie, jak driftem wyjadę. Hopa! I cyk. Jakby coś? Ja skrzyni biegów nie zepsułem. Tylko taka wiedza jedna. Taka wiadomość. W sześćdziesiątce albo w trzydziestce zawsze, ale tu zawsze, jeżeli chcecie normalnie jeździć, to jeżeli chcecie jeździć jak prawdziwe koksy, tak jak ja, to pamiętajcie, sześćdziesiątko, trzydziestko, zawsze startujemy z, z dwójki albo z trójki. A se po chodniku trochę przejadę. I teraz kombajnem. Zdzichu! A nie, to nie Zdzichu.
Gdzie ten Zbyszek jest? Znaczy, przepraszam, Zdziszek. Gdzie on jest? O Jezus, ja żem zapomniał. Dzisiaj jego urodziny są. Nie Zbyszka znaczy. Nie. Nie no, nie wiem, co mi się z tymi imionami popieprzyło tak. I imieniny dzisiaj, dobra. Jedziemy przodem, bo ciężko jest tak. Se jeszcze krzyż złamę, jak tak będę jechał. Bo cały czas będę musiał tak mieć odkręconą głowę z tyłu, żeby jechać. No, dzisiaj są imieniny Genka. Tutaj te pole jest. Nie. No nie wiem, co się z tym polem stało. Słuchajcie. Chyba zlikwidowali P G R. Chyba zlikwidowali. Oj, to nie ja. Nie no, kurde. Zlikwi... O, zaraz, co tam było? He! Chatka Baba Jagi! Dobry. Kurczę. Ja pamiętam, jak kiedyś my tutaj przychodziliśmy do Baba Jagi. Ech, w młodości. Nie to co teraz, w tych telefonach. Ej, widzowie, pamiętajcie. Jak wy macie telefony i siedzicie teraz w telefonach, to macie zostawić lajka. Nie no, nie ma tego pola. Słuchajcie, no, tutaj pole było normalnie. Było takie wielkie pole tutaj. Na piętnaście hek... Nie no, na piętnaście to nie, piętnaście to miał cały P G R. Bo to był mały P G R. Słuchajcie. Tu było największe pole, którym my się chcieliśmy zająć, bo z niego to były najlepsze zyski, bo tutaj najlepsza ziemia rosła. A teraz to tu trawę posiali. I chcą tu zrobić te y, Natura dwa tysiące, żeby trawa rosła. Ja nie wiem dlaczego to trawa. Zaraz! Czyż to by był Tak! Flaszka w ręku! Czerwony sweterek. To ty! Zdzisław! Spokojnie, panie, spokojnie, spokojnie. Ja nie szedłem Zdzisław. A kto żeś pan jest? Panie, weź pan mi się patrz w oczy. Ja żem jest szef P G R-a. O właśnie! Ty P G R je... Dobra, nie będę pow-, nie, nie będę mówił. Ty P G R-cu. A masz ty! Kurczę, tak się chcesz być? Ta gdzie te pola są? Gdzie te pola są? Co miały być? Ale sześćdziesiątkę kupiliśmy. O, niech mi ktoś pomoże. Panie, spierdzielaj pan, jak pan żeś taki jest, ham. A policjant to co? Na krzywy ryj chce się załapać? Nie ma. Kurczę, pola zlikwidowali, ciągniki posprzedawali. No nie ma tego P G R-u teraz. Nijak. Człowiek do roboty nie ma zaciągnąć się teraz. Kiedyś to się chodziło, się jeździło ciągnikami, a teraz to co? Nie ma P G R-ów? Tak zrobili, miało być dobrze, mieli pokupować ciągniki, większe pola, lepiej zrozbudowane, większą pensję mieli dać i co? I poli-, polikwidowali wszystko. Kurde, takie są. Dobra, słuchajcie, to by było już na tyle w tym odcinku. No i co? Ja jadę do domu. Nara!